Cześć widzowie, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj nagrywamy challenge na czterysta pięćdziesiąt subów, ale jest już czterysta pięćdziesiąt jeden, więc nie ominę tej jednej osoby, więc na czterysta pięćdziesiąt jeden. E, tak, no i nagrywamy challenge, że koło fortuny decyduje, jakiego koloru jem jedzenie. Zaczynamy! I to jest to koło fortuny, zaraz wam pokażę. To się włącza, nie wiem, czy widzicie, ale okej. Dobra. No i wybierzemy zaraz kolor. Tu są kolory. Tak. I kręcimy. Dobra, nie, nie widać? O, widać. Kręcimy. Nie, proszę nie fioletowy. Nie ma fioletowego jedzenia. Czerwony. I mam challenge na czerwono. Jem czerwone jedzenie. Zaraz poszukam czerwonego jedzenia. Mam paprykę. Jabłko na przykład. Nie wiem, co może jeszcze być czerwone. Papryka, jabłka, pomidory. Nie wiem, nie wiem, czy mam pomidory. A to jest skomplikowane. Mam dżem. Mam ketchup, ale pomidorów nie. Dobra, nie wiem. Zrobię sobie kanapkę z dżemem. Truskawkowym dżemem. Albo nie, jednak z jabłko. A widzowie, albo mam pomysł taki. Zrobimy sobie bazę na łóżku, taką czerwoną. Nie wiem, czy mi się chce jeść. Ja już chwilą płatki jadłam. Tak. Przed chwilą płatki jadłam i takie, i takie komentarze. Ten challenge wymyśliła Anastazja, więc pozdrawiam. Nie chce mi się jeść. Nie chce mi się na razie jeść, ale bo dopiero co płatki jadłam, jak mówiłam. Dobra, to zrobimy bazę czerwoną, więc jest taki challenge. Robimy bazę czerwoną. Na łóżku. Bo nie mam gdzie. To robimy. Szukam czerwonych rzeczy. Dobra, nie wiem, szukam czerwonych rzeczy. <laughs> Nie mogę znaleźć. Hmm. Jakiegoś miśka na razie położyłam. Czerwonego. W czerwonym branku. Więc tak, szukamy. I budujemy bazę. Jezu. Ja teraz zauważyłam jedną rzecz. Co mogę ubrać, bo jest czerwone. Jezu, to będzie takie śmieszne, ale okej. Zaraz się wam w tym pokażę. Cześć, jestem Mario. <laughs> Tak, dobra. Dobra. To teraz do naszej bazy takiego kraba. Mm.
Dobra. Mario szuka czerwonych rzeczy. O, Masza! Dobra, szukamy dalej. Tu, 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 tu. Nie, no nie mogę znaleźć żadnych czerwonych rzeczy. Nie wiem. Jeszcze szukam! Mario na polowaniu! No widzowie, nie wiem, co czerwonego mam wziąć. No ja, no ja, sorry. No ja nie mam czerwonych rzeczy. Nie wiem, próbuję szukać, ale nie ma. Nie wiem. Nie ma. Dobra, nie wiem. Nie mam. Mam tylko trzy zabawki tutaj leżące. Zaraz jeszcze coś znajdę czerwonego. Widzowie, jestem Mario. Ja tutaj trzy zabawki w bazie. Może znajdę jeszcze jakąś poduszkę czerwoną. Bo jestem brudna. Dobra, szukam jakiejś czerwonej poduszki i będzie koniec bazy moja. Naprawdę, tam jest mój piesek. Papiś, pokaż się. Dobra, jaka baza? Jezu, ja... Ja nie mogę po prostu znaleźć nic. Nie mogę, nie wiem, nie mam nic. Gdzie ja mam te rzeczy? Mam coś czerwonego? Nie mam. Kiedyś to ja chciałam nagrywać challenge, chyba na czerwono nawet. Ja normalnie ja gry na to łóżko wszystko i tak tam. Ok, nie wiem, szukam jeszcze. Może coś znajdę. Upoluję. Mario! Upoluję. Widzowie, Mario upolował pomidora i torebkę puchatka. To ja nie widać chyba puchatka, widać puchatka. No i poluję dalej Mario. Widzowie, mam dla was takie zadanie. Zdecydujcie w, po- w społeczności. Czy mam na was mówić motylki czy cukiereczki? To jest decyzja. W społeczności ja mam tak zrobione. Motylki pięćdziesiąt procent i cukiereczki pięćdziesiąt procent i to jest takie... Jak ja mam was nazywać? No i to jest takie skomplikowane. Bo nie wiem. Dobra, nie wiem. Szukam dalej. A wy głosujcie w społeczności. Mm. Auto McQueen.
Jest moja. Jest mój ten?
Co?
Torebka.
No zabrałam ten pom.
Puchatkiem?
Tak, zabrałam.
Nie, nie zabieram mi tabelki.
Ale ja... Mila.
Tabelki.
Mila, ja cały czas nagrywałam, a ty... <laughs> A ty zabra... No nie, ona mi zabrała torebkę tam. Wkurzona jestem. No tak. Teraz szukamy, polujemy dalej.
Ahoj! Nie wiem, co to było to ahoj. Chciałam zrobić tak jak Mario, ale nie wiem. Nie wiem, jak to się robi, nie. Zabieram to. I koniec. Tą torebkę. Nie. Dobra, nie wiem. Jakiegoś ludka tam ze schodów. Już ja powiedziałam, ludka ze schodów, z klocków. Nie, nie mogę. Nie mogę z siebie samej. Dobra, nie chcę mi się szukać. Robię taką bazę na łóżku. Dobra, tego miszka tu, tego tu. Fafnie szczek.